Zaprawdę powiadamy wam, że w Don Juanie naszym panu będziecie mieli szczęście oglądać największego zbrodniarza, jakiego ziemia kiedykolwiek do tej pory nosiła. Opętańca, wściekłego psa, diabła, Turka, heretyka, który nie wierzy ani w niebo, ani w świętych, ani w Boga, ani w wilkołaka, który pędzi to życie jak prawdziwe bydle, jak wieprzyk Epikura, jak prawdziwy Sardanapal, który zamyka uszy na wszelkie chrześcijańskie napomnienia i uważa za głupoty wszystko to, w co my wierzymy. Wierzcie nam, uczyniłby więcej, żeby tylko dogodzić własnej zachciance i razem z nią zaślubiłby jeszcze was, wasze psy i wasze koty. Zawrzeć małżeństwo to dla niego drobnostka. Nie używa innych sideł dla łowienia damulek. Gotów jest do żeniaczki na prawo i lewo. Pani, panna, mieszczanka czy chłopka. Nic dla niego nie jest za zimne ani za gorące. Gdybyśmy chcieli wam wyliczyć imiona wszystkich kobiet, z którymi pożenił się po całym świecie, nie starczyłoby nam dzisiaj czasu. Siedzicie osłupiali i mienicie się na twarzy, słysząc wszystko to, co wam o nim mówimy, a to zaledwie lekki zarys.
Really too late to call, so we wait for morning to wake you is all we got.